Jakie znasz długości życia zależności w standardowym kontenerze Dependency Injection? Kiedy mówimy o zależnościach w e, standardowym kontenerze Dependency Injection, mówimy o trzech długościach życia. Jest to Transient, Scoped i Singleton. Transient jest najkrótszym, to znaczy w momencie, e, w którym go wstrzykniemy do konkretnej warstwy e, naszej aplikacji, do konkretnego serwisu, tylko tam będzie żył. Jeżeli wstrzykniemy go po raz drugi, utworzy nam się nowy obiekt. Jeśli chodzi o Scoped, mamy jeden obiekt dostępny przez cały scope. W przypadku A S P kropka net jest to cały request, czyli bez względu na to, w której warstwie wstrzykniemy dany obiekt, dany serwis, zawsze dostaniemy ten sam obiekt. Natomiast Singleton, standardowo jak to Singleton, będzie trwał przez cały czas życia naszej aplikacji, to znaczy raz wstrzyknięty będzie zwracał dokładnie te same, ten sam obiekt za każdym razem. Ale zobaczmy sobie na szybko, jak to będzie działać w kodzie.